Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapowiadany już w ubiegłym, w ubiegłym tygodniu, w minionym tygodniu film. To jest takie troszeczkę podsumowanie, kochani, I D W C. Ja nie robiłam tam zbyt dużych zakupów. Ja pojechałam tam głównie po to, żeby spotkać się z ludźmi. Już nie mogłam się tego doczekać. Kupiłam sobie tutaj parę kolekcji papierów, zaraz Wam je pokażę. Ach, są tu już cudowne nowości, o których za chwileczkę Wam troszeczkę więcej opowiem. Chciałabym zacząć od, od tych moich malutkich zakupów. Chciałabym podziękować wszystkim, których spotkałam, z którymi się uściskałam, z którymi przegadałam mnóstwo czasu. Wspaniale się bawiłam, więc dziękuję wszystkim moim warsztatowiczom, całej grupie warsztatowej, wspaniałych osób, bardzo pozytywnych. Ja byłam przeszczęśliwa, że mogłam wreszcie pobyć z ludźmi, mogłam się spotkać z nimi, porozmawiać. Oj, było cudownie. Bardzo Wam za to dziękuję. Słuchajcie, na wejściu na D W C dostawaliśmy takie piękne pieczątki <laughs> na rączki i dostaliśmy takie papierki z trzynaście Arts. Mam problem I W, I W, Blue? Nie wiem, a jestem taka nieogarnięta trochę. I tutaj jeszcze była tekturka. O, właśnie wiedziałam, że od Asieńki z fabryki Weny była taka tekturka. Asieńki nie było na zlocie, ale ślad jej był i bardzo się z tego cieszę. To są takie piękne papierki. Powiem Wam, że tu w ogóle pomyślałam o wycinaniu tego. Ja to jestem maniak wycinania, przepraszam, jestem brudna z kleju. Um, widziałam, że Alicja, Alicja, dobrze mówię, Weicht, już piękny album sobie zlotowy zrobiła, chyba z tych papierków właśnie, o ile tak mnie pamięć nie myli. No ja nie wiem, czy mi czas pozwoli na to, ale zobaczcie, jak one są śliczne kolorystycznie. Teraz się zastanawiam, czy sobie na karteczki nie zostawić. Spójrzcie, i tu już można bazę budować, tu kwiaty. Bardzo ładne papiery, proste wzory, nie są jakieś takie mocno, wiecie, rozbudowane, ale ja lubię takie bazowości we wzorach, czyli lubię takie proste wzorki. A tutaj z kolei mamy trochę róży, ale następna kartka jest taka ładnie lekko pomarańczowa, łososiowa bym rzekła, i tu już to fajnie ze sobą gra. Bardzo fajne są te papiery. Tutaj są pszczółki i tu mamy taki piękny beżowy. Aha, to tutaj jedziemy znowu, bo tutaj są dwadzieścia cztery papiery, czyli dwanaście wzorów po, po dwa arkusze. Mam dwa bloczki, ponieważ była ze mną moja córcia i ona jak weszła, to też dostała, więc cieszę się <laughs> bardzo, bo mam dwa bloczki tych papierów. Kiedy już ze zlotów wychodziliśmy w niedzielę, to nasza pani szefowa zlotu, organizatorka cudowna, wspaniała i serdecznie pozdrawiam ją. Cudownie było ją poznać, panią Królik, i zamienić z nią kilka słów. To jest wspaniałe, że osoby, które widzimy gdzieś tam, z którymi kontaktujemy się tylko internetowo, nagle możemy ich dotknąć i z nimi porozmawiać. Ja przeżyłam to bardzo mocno. Bawiłam się wspaniale. I tutaj były papiery z Paper Heaven przecenione z piętnastu na dziesięć. I ja, słuchajcie, drapnęłam je po to, ja teraz powyjmuję, a potem będę chować, żeby już Wam nie szuszczeć, że pomyślałam o vlogmasie, który już powolutku planuję. Jak pewnie osoby, które należą do mojej grupy, to już mniej więcej widzą, co tam się dzieje. I pomyślałam sobie o O właśnie o świętach już tu. Szkoda tylko, że nie ma polskich napisów. Nie wiem. Nasz Paper Heaven to jest, czyli nasza była galeria papieru. Hmm. Może gdzieś tu będą. I zobaczcie, że tu takie fajne były, one są dwustronne w ogóle. Fajne, nie dość, że fajne elementy do wycięcia. Pomyślałam już o projektach zawieszek na prezenty i innych różnych gadżetach świątecznych. To jeżeli tego nie wykorzystamy, to z drugiej strony mamy fajne tła. Ja nie wiem, z jakiego roku to jest kolekcja, bo tak no nie jestem na bieżąco z Paper Heaven. E, może będzie tu pisać, a to ja też jestem taki nieogar z tego, ale no nie widzę. Mm, tu to bardziej takie są e, do albumików może karty, ale ta strona druga mi się bardzo podoba w te grochy. Fajne tagusie, no mega. No i tutaj mamy paseczki, te paski są przecudne. I tak, i tu mamy granatowe, a tu z kolei mamy takie kółeczka, też można fajne zawieszki porobić, więc one tu chyba po cztery występują, o ile dobrze widzę. I znowu mamy takie trochę inne tagusie, tu jakby na prezent i to świetne są te kółeczka, ładnie do albumu. Raz, dwa, e, trzy, a tam, tam chyba pisało pewnie na okładce. Po trzy? E, po trzy sztuki z każdego wzoru. No i tutaj znowu zobaczcie, jakie fajne kapciuszki, niedźwiadek. No bardzo ładne są te elementy do wycięcia, a z drugiej strony takie super grochy i w ogóle takie fajne świąteczne kolorki. I znowu tutaj mamy na całym arkuszu te kółeczka, a tu mamy już po polsku super w ten magiczny czas, cicha noc białych świąt. A, a z tyłu mamy zielone paseczki. Już powoli, kochani, będą się pojawiać. Tu mamy żółty, na żółtym tle, a tu mamy takie skarpetki, ciachorka i różne inne rękawiczki. No już powoli musimy przyzwyczajać się, że będą pojawiać się już <laughs> świąteczne klimaty. Niby to jest wcześnie, no ale w tym naszym skrapowym świecie myślę, że nie tylko skrapowym, już to jest taki czas, że powolutku zaczyna się to ogarniać. Słuchajcie, ja tych kolekcji może tak nie będę bardzo mocno pokazywać, bo Wy je już na pewno znacie. Ja miałam okazję mm, tak pomacać je na zlocie, wiecie, tak namacalnie dotknąć. A to jest chyba z Agaterii, tak dobrze pamiętam, to sobie tu odkładam. Na stoisku Agusi naszej z Zoju Design zakupiłam sobie tę najnowszą kolekcję Agi, och tak, dobra, Lady Spring. Widziałam ją, że tak powiem, na ekranach komputerów, więc uznałam, widziałam, że jest piękna i śliczne te kwiaty, tutaj w ogóle przepiękne te kompozycje można budować. I w kolekcję się zaopatrzyłam. Bardzo lubię te, fajny boksik by mógł z tego być i podejrzewam, że tak Aga to zaplanowała. Bardzo ładne te te kompozycje, coś tutaj z tego na pewno wyczarujemy. Ja wprawdzie nie przepadam za takimi dużymi kompozycjami, to samo właśnie z Mintaju, one są przepiękne i cudnie to tu wygląda, ale ja po prostu serce mnie boli, jak ja muszę to pokroić, słuchajcie, i mam problem zawsze z pokrojeniem takich um, arkuszy dużych, no tu ślicznie można ładną stronę zrobić, zobaczcie, przeurocze są te króliczki. E, na pewno coś z papierów powstanie. Tutaj jest przepiękna strona z takimi kompozycjami, więc no cóż, moi drodzy, będziemy tworzyć, będziemy działać. Tu mamy taką motylkową stronę, ja tak nie będę tu, bo wszyscy najpewniej znacie Agi papiery piękne. Okej. Ja Agnieszce bardzo kibicowałam od początku, wiecie, jak spełnia ktoś swoje marzenia, ciężko pracuje, to ja życzę zawsze wszystkiego dobrego. Tu są takie tematy bardziej ogrodnicze, więc to jest fajny temat, powiem Wam. Ale z tyłu pewnie bardziej przekonają mnie kwiatuszki, bo ja jestem <laughs> kwiatowa. Tu są cudne zwierzaki, w ogóle te króliczki są boskie, tu zobaczcie. No uroczy ten z wiankiem, <laughs> obłędny, taką kartkę dla dziewczynki. Fantastyczny jest. A jak żyć, jak żyć. Co bym tutaj przycięła? Wziąć tego królika. O, auto bym przycięła. Dobra, przeżyję. <laughs> Przepiękne są te papiery, śliczne. I tutaj jeszcze podokupowałam sobie osobno jakby, czekajcie, poszuszczę trochę. Poszuszczę, a potem będę pakowała. Żałuję teraz, że nie zabrałam na rozdanie troszkę więcej od Agi po prostu tych papierów. Tu sobie, nie wiem, czy to nie są gratisy. Słuchajcie, nie jestem pewna. Ja już nie pamiętam, tam było, wiecie, tyle emocji, ale to chyba, to chyba kupowałam. Ale jakieś gratisy dziewczyny dorzucały, a ja już nie pamiętam teraz. Tu sobie oczywiście dokupiłam luzem te arkusze, żebym miała dużo do wycinania, bo mi się bardzo te kwiatuszki podobały, więc skopiowałam to po kilka razy. Dokładnie te cztery, więc pewnie te też będą cztery. No przepiękne są te kompozycje tutaj. Bardzo lubię takie gałązki, bardzo fajnie można te kompozycje, wiecie, wyprowadzać i budować. Tu mam luzem te papierki. No, słuchajcie, tu mam całą kolekcję w tym. Może ja wzięłam dwie, albo dziewczyny, Jezu, ja już jestem pogubiona, to może faktycznie jedna do Was poleci. Zobaczcie, tutaj jest, tu są takie elementy chyba też do wycinania właśnie, a to już pokazywałam, dobra. I tutaj są napisy, bo tam pokazywałam. No, super, superanckie. A to są chyba gratisiki. Beautiful Journey. I tu mamy te wszystkie elementy do wycinania i z kolekcji tej Akuku są napisy. A tutaj są namiary na Agnieszkę. Bardzo fajnie Aga to wymyśliła, że zobaczcie, tu jest piękne tło, w ogóle cudny jest ten kolor, bardzo mi się podoba. A z drugiej strony macie wszystkie namiary na Agnieszkę, gdzie ją znajdziecie w social media, Zoju Design, grupy inspiracyjne i tak dalej, i tak dalej, więc wszystko w jednym miejscu, super pomysł. Kolejne kolekcje, jakie sobie dziabnęłam już przed samym zamknięciem, ja jej nie będę, słuchajcie, otwierać, bo tu fajnie mniej więcej widać wszystkie. To jest Paper Heaven Złote Sny. Ja mam kolekcję Pierścień i Róża, bardzo mi się spodobała i poszłam właśnie w tę zieleń, bo też widziałam ją na pracach i bardzo mi się też podobała, jak, jak się prezentuje i jakie można fajne prace wykonać. To są takie delikatne Eustomy tutaj, chyba eustomy, kwiaty, listki, wiecie, zieleń, złoto, takie przełamańce, więc ym, tę kolekcję sobie zakupiłam. I kolejna, na którą się skusiłam, to jest Spacer w chmurach. I tutaj myślałam bardziej w kierunku właśnie takich karteczek, wiecie, chrzty i tym podobne. Bardzo ładne są takie delikatne te niebieskości, bardzo mi się podobały i też yy, się znalazły wśród moich zakupów. Poszuram teraz. <laughs> A tutaj, tutaj, tutaj Wam zaraz pokażę, co to tutaj było. Aha, to są chyba dodatkowe arkusze, które ja sobie zakupiłam, które mi się podobały i to jest właśnie z pierścień i róża. Strasznie te arkusze mi się podobały. Ja z nimi już pracowałam, robiłam podziękowania dla chrzestnych, yy, dla Haneczki mojej, mojej bratanicy. I tu są te koronki. I to sobie je wzięłam jeszcze do kartek, tak w razie czego. Potem to chyba też kupowałam. To są takie elementy do wycinania. Wy wiecie, że ja uwielbiam różyczki, boże, uwielbiam kwiaty, kompozycje, więc bardzo ładnie tutaj na kartkach się sprawdzi, ale ta ładna zieleń też z tyłu mi się podoba. A gratis dostałam listeczki. Po prostu kilka, a potem się okazało, a tu już jest resztka i dorzucili mi wszystkie te listki, a że ja uwielbiam wszystkie, wiecie, listki i, i tym podobne elementy, także na pewno się sprawdzą, a na pewno do paczuszki tej na rozdanie też tam dorzucę dla Was. Moi drodzy, kolejna rzecz, o której chciałabym Wam powiedzieć, z którego się ogromnie cieszę. E, czekajcie. Patrzę, czy mnie tu nagrywa. E, to jest cudowna rozmowa z Agatką z Agaterii. E, bardzo Agatę pozdrawiam i, i dziękuję Ci serdecznie za te wszystkie słowa, które usłyszałam pod swoim adresem. Na Twoim stoisku było mi miło porozmawiać i miło było mi wybrać sobie um, kilka produktów, z którymi będziemy też pracować. Zaraz o nich powiem. Mam jeszcze tekturkę, jak dobrze Cię widzieć. Idealnie to się sprawdziło co do zlotu. Słuchajcie, um, tak właśnie z, z Agatką rozmawialiśmy i będzie, będę miała przyjemność przetestować kilka produktów z Agaterii. Ja wprawdzie na maskach Agaterii pracowałam, mam w swoich zapasach jak najbardziej. Stempelki mam, ale takie tylko napisy, chyba tam, to wiecie, ja tak bardzo rzadko też korzystam ze stempelków. Będę mieć ogromną przyjemność pierwszy raz przetestować pudry Agaterii, o których słyszałam wiele komplementów. Ja, jak wiecie, korzystam, jest mega drobniutki, więc już czuję, że to będzie coś fantastycznego. Ja do tej pory korzystałam tylko z... Um, Boże, jak to się nazywa? Z Wow, z pudrów Wow.
A teraz będę mieć okazję korzystać z naszej rodzinnej marki Agaterii. Zobaczcie, ona jest bardzo drobna, więc na napisy to będzie coś fantastycznego. A takie napisy też właśnie znalazły się tutaj. I mamy takie napisy motywacyjne. Wybrałam sobie takie bardzo uniwersalne, czyli coś, co będzie można stosować właśnie w różnych karteczkach motywacyjnych, a te drugie to są takie, które będzie można sobie wykorzystać w kartkach okolicznościowych, bo tu mamy i spełnienia marzeń, i dziękuję, i wesołych świąt, gratulacje, wszystkiego najlepszego, sto lat. Czyli to jest taki zestaw stempli, kochani. Tu jest cena trzydzieści chyba cztery złote. Zakupując taki zestaw stempli macie właściwie na wszystkie okazje przygotowane napisy. Fajnie odbić czy wyembosować i można do każdej kartki sobie dostosować. Bo jest, zobaczcie, chrzest w dniu ślubu, w dniu urodzin, witaj na świecie z okazji imienin, moc życzeń, sto lat, wszystkiego najlepszego. No i to, co już czytałam, i święta, i urodziny, i ślub, i chrzest, i witaj na świecie, i różne jakie jakby pojęcia tych urodzinowych, czyli spełnienia marzeń, wszystkiego najlepszego, moc życzeń, sto lat. Super. Natomiast te motywacyjne nigdy nie jest za późno, by zacząć. Agatka, tak jak ja mówię, że nie lubi tych Z, takich zawijanych, ale to mamy tylko tu w tych dwóch chyba. Siła jest kobietą, uwierz w siebie, fantastycznie, jesteś dzielną kobietą, to jest super też. Nigdy się nie poddawaj, jesteś wspaniała, dasz radę, kto jak nie ty, to też jest bardzo fajne. Więc słuchajcie, będziemy na pewno robili coś ze stempelkami i ten cud, który tutaj widzicie, moi drodzy, dla osób, które bardzo często pytały mnie o ten mój stempel, który ja sobie robię, zaraz wam pokażę, chyba go tutaj mam nawet. Znając życie, za chwilę coś poleci. Okej. O ten, ten stempelek. To jest, znalazłam w sumie opakowanie chyba nawet z niego wtedy. Chociaż nie wiem, czy to jest z tego. To jest stempel z Projekt Prezent. Tego stempla już nigdzie nie ma. Nie wiem, ja go jeszcze nie spotkałam, bo dużo osób mnie o niego pytało. Ale muszę Wam powiedzieć, że ten jest fantastyczny. Stempelek kosztuje dziewiętnaście złotych. To jest stempel polimerowy. Tak, dobrze mówię, nie? Tak, nie wiem, czy ja się znam na tym. On, słuchajcie, ma mega dużo możliwości. Spójrzcie, odbijacie jeden stempel, który jest bardzo w sobie zbity. Czyli on nie zajmuje dużo miejsca. Nie ma takich rozszczelonych tych liści po bokach, że wiecie, zajmuje dużo powierzchni papieru, ale pięknie jest tutaj złożony jakby w kupę, że tak brzydko się wyrażę, ale po odbiciu go, po wyembosowaniu, po wycięciu, jakkolwiek, cokolwiek z nim nie zrobicie, można sobie te płateczki też, listeczki porozdzielać i w kompozycjach wykorzystać. Jest niesamowity. Jak go zobaczyłam, to po prostu zapaliły mi się moje oczy od razu i jest tu u mnie. Jeżeli chcecie tworzyć karteczki ze mną, macie ochotę, zajrzyjcie do Agaterii, taki stempel jest, zanim zniknie. <laughs> Wykupcie. Jest no cudowny, spójrzcie tutaj na górę, na dół, pojedynczy, podwójny. Bardzo podoba mi się ten stempel. Będę na pewno z niego korzystać, będziemy robić. I mam dwie maski, kochani.
To jest taka maska, Jezu, jak się to nazywają? Dobra, już nie, nie przypomnę sobie, jak się mówi na ten wzór. A tutaj Agata poleciła mi taki, taką maseczkę i właśnie nie wiem, czy to nie jest jakaś nowość od nich, naprawdę nie mam pojęcia. Zobaczcie, jak pięknie można kompozycję budować na e, zrobieniu maski z takich liści, pięknie wyciągnięcie kompozycji i budowanie na niej wszystkiego, czy do layoutów, czy do kartek, czy do kwadratowych, czy do D L-ek. Fajnie to jest rozplanowane, bo zobaczcie, kwadratową można zrobić, D L-kę ładnie nam wydłuży, więc ym, będziemy korzystać. Bardzo Agatce jeszcze raz dziękuję za hojność i za, i za chęć współpracy. I moi drodzy, to co zapowiadałam, czyli tutaj mam parę paczuszek. Oho, jeszcze Wam pokażę prezent. Słuchajcie, no nie mogę tego ominąć. Um, ogromna przyjemność i radość dla mnie, że słuchajcie, dostałam taką niespodziewaną przesyłkę od Tommy B. Tommy B? Tommy B? Tommy B? Nie wiem. To są takie fajne gadżety, pomocne bardzo w albumowaniu. Ja na pewno, kiedy będę tu coś pracować z albumem, no teraz robimy ten dla początkujących, więc nie chciałabym wykorzystywać takich rzeczy. Tam zresztą to jest chyba bardziej do bazy albumowej. Nie chciałabym wykorzystywać rzeczy, których nie każdy posiada, a z tego co wiem, to one chyba nie są dostępne w Pols- w Polsce. To są jakieś produkty z Francji, z tego co Tomi mi napisał. Bardzo jeszcze raz mu dziękuję. Byłam mocno zaskoczona i bardzo wzruszona, że, no, że wybrał mnie i że obdarował mnie takimi fajnymi przydaśkami. Wiecie, że ja kocham albumy, więc na pewno to się sprawdzi. Z tego, co ja tam wyczarowałam już wcześniej, zanim dostałam filmik taki instruktażowy, to wiem, że tutaj jest fajne, kiedy budujecie bazę, żeby sobie, wiecie, ten na przykład płótno czy papier bazowy fajnie zaznaczyć, żeby była równa odległość. Tu wiem, że to jest taki fajny, taki fajny gadżet, żeby równiutko bazę zrobić te odstępy między kartami, bo mocujecie sobie, zobaczcie, taki dziubek o na przykład o okładkę, kleicie klejem i przyklejacie jakby grzbiet i ta odległość tutaj już sama się Wam buduje i to jest taka węższa na chyba tu było trzy milimetry czy cztery, jakoś tak, a ten ma trzy chyba, a ten ma pięć. Także ma, a je piszę tu, Boże, słuchajcie, no jestem po prostu trzy i pięć. Teraz to zauważyłam dopiero. A jestem taki nieogar. Scrap by siedem Brush de Lunar. Dobra. O, to nie ma co gadać. I w ogóle to, co bardzo mnie zauroczyło, to jest taki fajny gadżecik, którym y, można sobie przyciąć y, Teraz właśnie nie wiem, a to tak się chyba nakłada. O, tak. Którym można przyciąć sobie narożniki, papier nasz okładkowy, żeby był taki fajny dystans, żeby można było potem te rogi, wiecie sobie, idealnie dociąć, czyli przykładamy to do narożnika i tutaj w tym miejscu sobie odcinamy i fajna tu przestrzeń zostaje nam do zaginania rogów. Bardzo mi się to spodobało. Także to mi jeszcze raz bardzo Ci serdecznie dziękuję. No, czuję się bardzo wyróżniona, że o mnie pomyślałeś. Na pewno będę korzystać z tych Twoich cudowności. Będą tutaj się pojawiały w mojej pracy. I czas, moi kochani, na paczuszki. Dostałam cudowne prezenciki od Madzi. Wy widzieliście to na pewno na Instagramie. Ja jeszcze nie pokazywałam tego. No, po prostu ten kapelusz jest... Jestem zakochana w nim. Dostałam paczuszkę od Madzi Nowickiej. Byłam w szoku, byłam przeszczęśliwa, bo uwielbiam Madzi wytwory i dzieła rąk szydełkowe. Widzieliście już serduszka, które używałam w pracach. Jest to sto procent bawełny. Madzia też wrzuciła taką, wiecie, taki dinksik, który dorzuca też do zamówień z gratisami i to jest taki uszydełkowany, śliczny kwiatuszek. Bardzo ładnie to wygląda. I mamy tutaj, słuchajcie, takie kapelutki. Dostałam te kapelutki dwa. No, nie jest brak słów. Są cudowne, przepiękne do takich letnich projektów. Następne dostałam tutaj, słuchajcie, koła ratunkowe. Zaraz otworzymy. Magda to ma tak ładnie wszystko popakowane, zabezpieczone. Nie chciałabym tego zniszczyć, a ja mam takie łapy, że zaraz coś popsuję. Te koła to jest po prostu sztos. Ja nie wiem, jak Magda to robi. To jest cierpliwość, mnóstwo pracy, kochani. To są cudowne dodatki, elementy do projektów. Spójrzcie, jak to jest wszystko ładnie zrobione. Więc na pewno też podzielę się tutaj z Wami. Zobaczcie, no śliczne są do takich letnich projektów, idealne. I mamy jeszcze takie kapciuszki. Ja już ich nie wyjmuję z tego, ono jest tak ładnie zamknięte. O, niebieskie, takie błękitne i kremowe, takie laczki. Laczki plażowe. No i tutaj są cudne, boskie rozgwiazdy. Są cudow-, cudowniaste. Fantastyczne do projektów. Madzi raz jeszcze dziękuję. Ja już dziękowałam po stokroć, ale ja mówię, że słowo dziękuję to nigdy nie jest za dużo. Na pewno będziemy korzystać, ja tak mówię, na pewno, na pewno z tego, z tego, a ten czasu tak mało, kochani, że to się w głowie nie mieści. Na pewno będziemy tworzyć coś z tego. Te kapelusze to w ogóle, kiedy je zobaczyłam, to uznałam, że to jest mistrzostwo świata i Ja nie wiem, jak Magda to w ogóle znajduje czas, znaczy znajduje czas, ma cierpliwość o, do takich rzeczy. To sobie tutaj chowiemy. To jest jedna paczuszka, kochani. Na pewno będę się z Wami dzielić. Druga paczuszka, którą otrzymałam, to są najnowsze fiorinki. Dostałam od Agnieszki Cebuli. Ja już tutaj próbowałam robić kwiatuszki z tych fiorinek malutkich. I takie kwiatuszki będziemy też robić na kanale, bo ja będę robiła kartkę i na pewno sobie wspólnie stworzymy. O ile ja pamiętam, jak je robiłam, to to było barwione gelatosami, więc pobarwimy sobie gelatosami, zrobimy sobie te fiorynki. To są te wykrojniki, które już poprzednio chyba Wam pokazywałam, z którymi pracowaliśmy, z niektórymi tutaj. Z tymi jeszcze nie pracowałam, ale to muszę zmienić. Z tymi pracowałam, o. I z tymi. A to jest poisencja, to są te poprzednie, a to są te nowości, które Aga tak w sumie całkiem niedawno wypuściła. Ale tak jak mówię, dostałam wykrojniki, ale no te, te kwiatuszki, te, te, te są zrobione tu z tych, z tych dwójek, z, z fiorinek, z tych górnych. No niestety, słuchajcie, ale ten mój czas jest tak bardzo teraz, um, może ja po prostu mam go <laughs> źle zorganizowany, ale gdzieś pogubiłam się po drodze, bo ucieka mi bardzo ten czas, mam go naprawdę niewiele i, i dopiero teraz Wam to wszystko pokazuję. Będziemy z tymi kwiatuszkami na pewno pracować, będziemy wspólnie tworzyć. Będzie kartka i w oparciu o te kwiatuszki i o inne. Także mam nadzieję, że teraz będę już miała troszeczkę więcej czasu na nadrobienie wszystkich tych zaległości. Bardzo Agnieszce dziękuję za te piękne wykrojniki. Będziemy z nich tworzyć. I słuchajcie, przyszła jeszcze paczucha cudowna. To wtedy było dla mnie mega zaskoczenie. Ja mówię, kurczę, no nic nie zamawiałam. Zobaczcie, dostałam cudną paczkę od um, Małgosi Modzelik z rzeczy z papieru. Kochani, już dzisiaj mogę Wam powiedzieć, że Gosieńka po raz kolejny, czyli drugi raz już jesteśmy, bo to dopiero druga edycja Scrapmasu. Małgosia też będzie z nami i wyraziła chęć, że z wielką radością dołączy do tego przedsięwzięcia, więc paczuszki od Małgosi będą też w jednych z wygranych naszego Scrapmasu. Tutaj, kochani, ja nie będę tego tak bardzo otwierała, bo jest tego mnóstwo. Tu mamy takie bazy kwadratowe z okienkami, też na pewno się podzielę z Wami. Ja już z niektórych rzeczy tu korzystałam, bo to jakiś czas temu przyszło i <laughs> powiem Wam, nie miałam czasu. Ja tylko w Instastory pokazywałam, natomiast nie pokazywałam na filmiku. Tu są takie, zobaczcie, bazy w kilku kolorach. Mamy biały, chyba kremowy, kraftowy i czarny. I tu mamy z kółeczkami. Tam były kwadratowe, tu są kółeczka. Tutaj mamy bazę do Exploding Boxów razem z nosidełkami. Dawno nie robiłam na kanale boxa, może byśmy tak sobie zrobili. Tutaj są karty. O, słuchajcie, ja tak wiecie, wszystkiego nie otwierałam jeszcze do końca, bo to są bazy kartkowe. A tutaj widzę taka inna baza, albo to jest jakiś czekoladownik? Nie, no to muszę otworzyć. Uwielbiam, jak się odklei klej od tej górnej części, no po prostu. Albo to jest taka baza.
Słuchajcie, Gosia, Gosia ma tyle cudowności, tyle różnych nowych rzeczy, które ja po prostu nie nadążam już czasem ogarniać, ale uwielbiam. O, jest faktycznie taka inna. Będę musiała się tam z tym zaznajomić zaraz. To jest taka, wiecie, że składa się i ta na to. Bardzo ciekawa. Ups, tu jest klej. Także będziemy tworzyć na pewno, będziemy korzystać. Zbliża się, tak jak mówię, już powolutku na Vlogmasie na pewno będę pracowała na bazach z rzeczy z papieru, więc już z Gosią rozmawiałam. Mam fajne bazy kartkowe też kształt, kształtne. Tu są pudełeczka pełne, czyli nie, nie mają okienek, jest góra, dół takie klapowe. Mam tu w kolorze różowym i błękitnym. Prześliczne te kolory, są takie jaśniutkie, pastelowe, idealne na chrzciny i tym podobne um, okoliczności. Tu są też pełne bazy D L-ki, czyli wiecie, jest góra, dół, nie ma tu okienek żadnych. I tu mam kraftowy i kremowy, ale o ile mnie pamięć nie myli, to ja chyba białe stąd zabierałam. Tak coś mi się kojarzy. No i tu są cudne, cudne różności i cudowności. Myślę, że Gosia nie będzie miała nic przeciwko, że troszeczkę się z Wami podzielę. Bo słuchajcie, no nie jest się w stanie wszystkiego <laughs> wykorzystać. Tyle fajnych rzeczy i projektów, które Gosia tworzy, naprawdę, zobaczcie, tu mamy takie fajne, czy to na jakiś voucher, czy to jakiś upominek. Nie chcę teraz tego, słuchajcie, przeginać tutaj, bo potem mi to będzie wszystko odstawało, ale takie fajne pudełeczka, w których możemy jakiś upominek z, z, zmieścić, czy jakiś voucher, czy bon podarunkowy. No fantastyczna rzecz. To najpewniej jest do czekoladowników. Zobaczcie, w jakich pięknych kolorach. No i to będzie idealne już na nasze święta, w tej zieleni na pewno. Widzicie? Chyba to są czekoladowniki. A tutaj są mersowniki. Ja w ogóle, słuchajcie, ostatnio potrzebowałam mersownik i zostałam po tyłach, bo nie miałam ani jednego, wszystkie już od Gosi wykorzystałam. Także mamy tutaj dwa białe, dwa kraftowe. I tutaj są takie czekoladowniki, chyba dobrze mówię, i to jest nowość, albo to są pudełka. Wybaczcie, jeżeli ja coś tutaj pomieszam, bo ja też nie jestem, wiecie, tak, <laughs> tak jak mówię, Gosieńka cały czas coś nowego, fantastycznego wymyśla, ale tak wydaje mi się, że to są czekoladowniki, te, które są jakby z jednej, wiecie, z jednego wykrojnika i y, tylko ozdabiacie i składacie. Zobaczcie, świąteczny czekoladownik w czerwonym kolorze, pięknie z papierami świątecznymi. Na pewno będziemy, moi drodzy, działać z tym. Zobaczcie, ile tu jest pięknych rzeczy. Także Gosieńce również dziękuję. Dziękuję Gosi, dziękuję Madzi Nowickiej, Adze Cebuli, dziękuję Agaterii, wszystkim, którzy sprawiają, że ta pasja po prostu we mnie rośnie coraz bardziej. Mam nadzieję, że, że podobał Wam się dzisiaj taki troszeczkę filmik inny.
I moi drodzy, to co obiecałam, czyli zrobię tutaj, stworzę z niektórych produktów taką malutką paczuszkę. Na pewno dorzucę jakieś papierki z lemona, no bo nie byłoby <laughs> paczki bez lemonka. I wpiszcie może w komentarzu, jaki był dla Was najtrudniejszy dotychczas projekt, który musieliście wykonać. Jestem bardzo ciekawa, co jakby było dla Was największym wyzwaniem i co sprawiło, że <laughs> chcieliście rzucić scrap. U mnie było kilka takich projektów, <laughs> podczas tworzenia których e, przychodziłam do domu i mówiłam mężowi, że to rzucam, bo po prostu psychicznie tego już nie zniosę. No, ale tego nie da się rzucić, kochani. To jest najcudowniejsze, co w życiu mogło mi się trafić i jestem bardzo szczęśliwa, że robię to, co robię, więc e, mimo tych słabych chwil dalej trwam. E, napiszcie, jestem bardzo ciekawa, jaki mieliście najtrudniejszy, najbardziej taki dla Was wymagający i wyzwaniowy projekt w swoim skrapowym dorobku do stworzenia. Jestem ciekawa, co mi tam napiszecie i dla jednej osoby poleci paczuszka tutaj z kilkoma produktami. Mam nadzieję, że będziecie się fajnie bawić, czytając wszystkie komentarze. I ja Wam dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze raz dziękuję wszystkim spotkanym osobom na zlocie we Wrocławiu, mojej cudownej grupie warsztatowej, wszystkim organizatorom i wszystkim spotkanym e, uczestnikom zlotu i bardzo się cieszę, że mogłam tam być. Dziękuję za wszystkie prezenty, upominki, dziękuję sama sobie za moje <laughs> zakupy, bo też sprawiły mi dużo radości, dawno nic nie kupowałam. Wkrótce już będę powolutku pokazywać zakupy z Zielonych Kotów, a tam będzie mnóstwo cudowności. Także moi drodzy, na dzień dzisiejszy Wam bardzo dziękuję, do zobaczenia i do następnego razu. Tradycyjnie zapraszam na mojego fanpage'a i grupę inspiracyjną na Facebooku. Do usłyszenia. Pa, pa!